W Polsce graczy jest ogólnie kilkanaście milionów, natomiast są to gracze bardzo różni, czyli grający na telefonach, na konsolach, na PC-tach. Widzimy, jak ta grupa rośnie. Główną cechą gamingu jest interaktywność. Tak naprawdę gry od początku były medium, które umożliwiał użytkownikom wpływanie na wydarzenia, które dzieją się na ekranie. Nie mamy tego w przypadku filmów, nie mamy tego w przypadku seriali, nie mamy tego w przypadku materiałów tekstowych. Netflix zaczął wprowadzać rozwiązania z zakresu interaktywnych seriali. Pierwszy serial koniec zeszłego roku, Bandersnatch, który był testem, który się bardzo udał, zebrał dobre opinie, poza tym miał dobrą oglądalność. W tej chwili Netflix wprowadza już kolejne seriale interaktywne, w najbliższym czasie z Bearem Gryllsem nawet. I co ciekawe, coraz bardziej w formie te seriale upodabniają się do gier. Ta forma pokazania, jak użytkownik ma wybór, wygląda niemalże już jak żywcem wycięta z gry, więc wydaje się, że to po prostu dojdzie do konwergencji mediów. Treści wideo, seriale będą starały się upodobnić do gier, a z drugiej strony gry będą zawsze dążyły do tego, żeby jak najlepiej oddawać świat rzeczywisty i już nawet opowiadać filmową historię.